Czy warto zainwestować w domową lampę L E D? Nie, nie i jeszcze raz nie. To jest tylko takie pitu-pitu. E, dlatego, że po pierwsze nie ma ona takich parametrów jak te, które są w profesjonalnych gabinetach. Po drugie, ja jestem zwolenniczką laserów niskoenergetycznych, czyli takich jak mamy u nas w gabinecie. Różnica polega na tym, że w lampach LEDowych domowych światło się rozprasza, czyli nie skupia się na konkretnej tkance i dostarczamy zdecydowanie małą ilość energii, żeby w ogóle był jakikolwiek efekt. Natomiast w takich laserach niskoenergetycznych światło idzie w jednym strumieniu, jest skierowane jakby tylko prostopadle, czyli się nie rozprasza i skupia się na danym problemie. Dostarczamy w ten sposób większą ilość energii i jest zdecydowanie lepszy efekt. Dodatkowo w gabinecie robimy kompleksowo, czyli jest odpowiedni peeling, następnie jest specjalne serum, które nazywa się serum fotobiodynamicznym, którego zadaniem jest przyciąganie tego promieniowania, żeby był jeszcze większy efekt, który chcemy uzyskać. Dodatkowo mamy jeszcze laser na szyję i dekolt. Zapraszam serdecznie do zapisów, link znajdziecie w opisie.